Jak ci powiem, co ZUS zrobił ciężarnej kobiecie, to nie uwierzysz. Maria pracowała normalnie na umowę o pracę, a dodatkowo miała do tego umowę zlecenie. Kiedy zaszła w ciążę, ciąża była zagrożona i w związku z tym poszła na zwolnienie lekarskie i wtedy ZUS zrobił coś kompletnie absurdalnego. Na podstawie tylko jednego pisma od zleceniodawcy, w którym wskazał, że jednego dnia logowała się do systemu, odebrał Marii zasiłek chorobowy. Jedno logowanie, zero dowodów na to, że ona cokolwiek robiła. I na tej podstawie, na jednym papierku ZUS stwierdził, wykonywała pani pracę zarobkową, będąc na zwolnieniu lekarskim, w związku z tym zabieramy pani świadczenie. Maria napisała odwołanie, wskazała, że jej współpraca z tytułu umowy zlecenia została wstrzymana, że ona się nie logowała na tym komputerze, a na komputerze jej zalogował się pracownik IT w celu konfiguracji sprzętu dla nowego pracownika. Ale ZUS ani tego nie sprawdził, ani nie przesłuchał osoby, która konfigurowała komputer, nie ustalił żadnych faktów, nie sprawdził, czy Maria faktycznie otrzymała jakiś dochód od zleceniodawcy, nic, kompletnie zero. Sąd w Łomży powiedział jasno, ZUS ma działać na podstawie zasady legalizmu, a nie według uznania. Nie może sobie odpuścić postępowania dowodowego, bo jest mu tak wygodnie. Tutaj w tej sprawie sąd dodał też jedną mocną rzecz. Takie zaniechanie w określonych warunkach może nawet podlegać pod kodeks karny, pod artykuł 231, niedopełnienie obowiązków przez funkcjonariusza publicznego. A najważniejsze, nie ma żadnego takiego przepisu, ani żadnej interpretacji, który pozwalałby stwierdzić, że na podstawie samego logowania do systemu ktoś wykonywał pracę zarobkową. Decyzja została zmieniona wyrokiem sądu w Łomży, a ZUS dostał bardzo jasny sygnał. Jeśli masz podobną sytuację lub masz problemy z ZUS-em, oczywiście daj znać w komentarzu. Chętnie dowiem się, jaka jest Twoja historia. Jeśli Twoja sprawa jest skomplikowana, no to jak zwykle zapraszam na konsultacje i nie zapomnij obserwować profilu.